Cześć, witam wszystkich. Nowy dzień, nowe jezioro. W dzisiejszym odcinku Ekipy z Jezior poruszymy bardzo ważny i dyskusyjny temat, który co chwila pojawia się na ustach milionów Polaków i nie tylko. A to dlatego, że niedawno rozpoczął się symboliczny okres, do którego większość Polaków podchodzi z nietęgą miną. Jedni mówią o nim w czasie przeszłym, inni teraźniejszym, jeszcze inni przyszłym. U niektórych budzi on pozytywne odczucia, jednak u większości osób kojarzy się on z oporem, stresem, niechęcią, zmuszaniem i obowiązkiem. Takie właśnie epitety większość z nas używa, określając jesień? Nie, nie. Tym razem nie chodzi o naturę, ponieważ mowa jest o roku szkolnym. A tak się właśnie składa, że mamy pewne jezioro w Polsce, które nieoficjalnie nazywane jest Jeziorem Edukacji Narodowej, albowiem według poufnych informacji to właśnie nad jego brzegami zostały opracowane fundamentalne założenia pruskiego systemu edukacji. Jednak cóż wspólnego może mieć pruski system edukacyjny z naszym rokiem szkolnym i współczesnym szkolnictwem? Zapewne nic, bo jak to możliwe, aby w dzisiejszych ultranowoczesnych czasach mógł nadal funkcjonować ponad dwustuletni program? Ale mam nadzieję, że konkretną i rzeczową odpowiedź na to pytanie uzyskamy nad naszym docelowym zbiornikiem wodnym. Dlatego czym prędzej udajemy się niedaleko miasta Orzysz, nad jezioro Orzysz, aby poznać całą prawdę o szkole. To co ekipa? Robimy to!
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki, piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje, na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
I tak oto jesteśmy już na miejscu. Dookoła cisza i spokój, jakby całe okoliczne środowisko było właśnie na zajęciach. A skoro my jesteśmy na wagarach, to możemy sobie na spokojnie pozwiedzać okolice w poszukiwaniu szkolnych ciekawostek. No to wypuszczam moich uczniaków i idziemy. Chodźcie.
I tu właśnie nasuwa się pierwsza myśl odnośnie pruskiego systemu edukacyjnego, a zarazem jego najważniejsza cecha, że był wprowadzony obowiązek szkolny. I rodzice, chcieli czy nie chcieli, musieli posłać swoje dzieci do państwowych szkół, aby kolejne kilkanaście lat spędziły w szkolnych ławkach. Bo, jak to śpiewano w klasyku,
Wszystkie dzieci nasze są.
obowiązek, czyli przymus. Kilkanaście lat w szkolnej ławce, czyli edukacyjne więzienie. Całe szczęście to odgórne prawo i obowiązek zostało już dawno wycofane, a dzisiaj możemy się cieszyć wolnością jak nigdy. No ale chyba nie do końca. Kiedy na mocy rozporządzenia cesarza Fryderyka drugiego zaczęły powstawać szkoły i różne inne jednostki oświatowe, powstało również Ministerstwo Edukacji, które decydowało o programach nauczania, dobierało podręczniki, jak również sprawowało nadzór nad szkołami. Bo jak to mówią, nie ma biurokracji, nie ma edukacji. Wprowadzono również standaryzację nauczania, co oznaczało, że wszystkie szkoły tego samego typu realizowały dokładnie ten sam program nauczania i podlegały państwowym egzaminom. Jednymi słowy, to państwo zaczęło kształtować wiedzę i światopogląd obywateli, decydując o tym, czego mamy się uczyć, kogo słuchać, co wiedzieć i w co wierzyć. Całe szczęście to odgórne prawo i obowiązek zostały już dawno wycofane, a dzisiaj to my sami, a nie państwo, decydujemy o tym, czego mamy się uczyć i w co wierzyć. No ale coś mi tu nie gra. Pruski system kładł duży nacisk na dyscyplinę i posłuszeństwo, a jego struktura i organizacja dobitnie to potwierdzały. Na przykład podział na klasy wiekowe, gdzie uczniowie byli grupowani ze względu na wiek, a nie umiejętności. I przykładowo do takiej grupy trafiały zupełnie różne osoby, które później były zmuszane do równomiernego tempa rozwoju. czterdziestopięciominutowe lekcje i nieprzyjemny dźwięk dzwonka, który precyzyjnie wyznaczał początek i koniec zajęć. Jednolite programy nauczania, podręczniki i egzaminy szkolne. Wszystko to było zaprojektowane tak, aby wytworzyć posłusznych obywateli, którzy będą wykonywali polecenia bez zadawania zbędnych pytań. Całe szczęście to odgórne prawo i obowiązek zostało już dawno wycofane, a dzisiaj mamy pełną swobodę organizacji edukacyjnej.
No ale chyba coś przeoczyłem. Dziewiętnastowieczne reformy edukacyjne bardzo dogłębnie zreformowały społeczeństwo. Pojawiła się cała rzesza urzędników i osób wykwalifikowanych na posłusznych, lojalnych wobec systemu nauczycieli, którzy otrzymywali przywileje społeczne, przez co zawód ten zaczął być traktowany z nadmiernym uznaniem. Na zajęciach nauczyciel miał absolutną władzę, miał zawsze rację. Nie można było podważyć systemowych faktów, których nauczał, ani sensu ich nauczania. Kreatywność, myślenie analityczne i krytyczne zostały zastąpione powtarzaniem i zapamiętywaniem zbędnych regułek oraz bezsensownym uczeniem się pod testy. Całe szczęście te odgórne prawo i obowiązek zostały już dawno wycofane, a dzisiaj mianem nauczyciela szkolnego określamy zupełnie inny typ człowieka. Chwila. Mam dziwne wrażenie. Jak to było z tym kosinusem i pantofelkiem? Dobrze, skoro udało nam się pobieżnie przebrnąć przez analizę tego przestarzałego, sztywno-restrykcyjnego pruskiego systemu edukacyjnego, zapewne, tak jak i mnie, również i Was powinien ucieszyć widok naszego współczesnego, polskiego, przykładowego nauczyciela, który jest idealnym odzwierciedleniem polskiego systemu edukacyjnego w tych ultranowoczesnych czasach. A skoro jesteśmy nad Jeziorem Edukacji Narodowej, nie powinniśmy mieć większych problemów z jego znalezieniem. Długo nie musieliśmy szukać. Proszę Państwa, nasz nowoczesny nauczyciel wygląda właśnie tak. Schneller! Wiederholung! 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 Nie no, ja już do szkoły nie wracam. Jedyny egzamin, który przyjechałem tu zaliczyć, to zaliczenie jeziora. O! Orzysz! Zaliczone!
Jezioro Orzysz to duży zbiornik wodny o powierzchni około tysiąca siedemdziesięciu hektarów i bardzo nieregularnym kształcie. Leży na wschodnim krańcu krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Jego maksymalna długość to prawie dwanaście kilometrów, a szerokość to ponad trzy kilometry. Jezioro posiada dziesięć wysp, a największa z nich to Różany Ostrów, zwana również Wyspą Róż. Jest połączona mostem z lądem. Średnia głębokość jeziora wynosi sześć i pół metra, a maksymalna trzydzieści sześć. Przez jezioro Orzysz przepływa rzeka Orzysza. Już po wszystkim, już po krzyku, kolejne jezioro zaliczone. Całe szczęście ten prusko-nowoczesny nauczyciel już przestał mnie gonić. Uff, ale czuję się zmęczony. Tak jakby mnie gnał przez dobre kilkanaście lat. A on zwyczajnie nam odpuścił, ponieważ teraz wziął się za nasze dzieci. Nie wiem jak wam, ale nam się podobało. Cześć!